Moje nazwisko Gąsiorowski Stanisław. Urodzony jestem pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Urodziłem się na Krzyczkach Karasiach, a teraz, teraz mieszkam na Krzyczkach Szumnych, dlatego że kiedyś było Krzyczki Karasie i dalej było cztery, było cztery, trzy gospodarstwa, a dalej były Krzyczki Szumne. Było dwóch sołtysów na tamten, na tych pięć, sześciu gospodarstwach i na ten trzech gospodarstwach był jeden sołtys, więc w trzydziestym którymś tam roku, ja nie pamiętam dokładnie, uchwalili tak, żeby złączyć te Krzyczki na te, te, te gospodarstwa, te dwie wsie na jedną. Więc zgodzili się, Krzyczki i Karasie się zgodziły, żeby, żeby były Krzyczki Szumne. Miałem siedem lat, poszłem do szkoły. Na Krzyczkach Szumnach były, na Krzyczkach Pieniążkach była szkoła. Więc chodziło się kilometr do szkoły na piesze, na piesze od siedmiu lat. Czterooddziałowa. Potem e, przy czterooddziałowej szkoły przechodziliśmy albo do Nasielska, a jak to miał bliżej, ale była jedna droga, że można było albo do Winnicy. W Nasielsku było za duże przepełnienie dzieci, a tutaj było we Winnicy luźniej. No i chodziłem do szkoły do Winnicy. Chodziło się kiedyś na piesze, nie było samochodów, nie było nic, tylko się chodziło na piesze. Trzeba było wstawać o godzinie czwartej, żeby dojść na ósmą <laughs> do Winnicy, na piesze. No to w lecie to było jeszcze jako tako, ale zimową porą to było marnie, bo to były mrozy <laughs> nie takie jak teraz. Moja mama okręcała, były kiedyś takie basłyki, taki kaptur duży, takie duże były tu z tem, od razu takie uszy, naokręcała na, naokoło. <laughs> I się chodziło. Nie, nie sam, tylko było nas tu kilkunastu rówieśników takich, no jednych, jedni starsi, drudzy byli o rok młodsze, drudzy rok starsze, no ale się chodziło już razem do trzydziestego dziewiątego roku. A przysz, jak się przyszło ze, z tego, ze szkoły, to nie było tak, żeby, żeby tam sobie chodził albo tam, tylko zawsze była jakaś praca, albo był obowiązek, albo był, był wychówek w gospodarstwie, to albo krowy, albo, albo coś tam się zawsze robiło, że się pomagało rodzicom. W trzydziestym dziewiątym, siedem lat, siedem oddziałów skończyłem I wybuchła akurat wojna. Miałem już czternaście lat, to jak Hitler, Hitler wypowiadał tę wojnę, to ja pamiętam dokładnie, jak głosił, bo mi akurat mój ojciec miał już radio, bo kiedyś radiów nie było i telewizorów, ale radio na słuchawki było radio, to przez, przez te słuchawkiśmy słuchali. Najpierw na Austrię, potem na Czechy, a potem wziął na Polskę. No i to, to, to pamiętam. No, a potem jak wybuchło była wojna, to tak, no, tak, że było do pasionki, tam chodziłem na pole sobie, tam na górkę i tak dalej. To widać było jak samoloty. Pierwszego dnia od razu jak wojna wybuchła, to widziałem, jak przyszedł samolot i bombardował. Zszedł tam od tamtej strony, od Pułtuska gdzieś w tę stronę i rzucił na Skoroszkach bombę, widziałem z górki. Potem, potem poszedł tu i na Nasielsk, i na Nasielsk. Na Nasielsku rzucił znowu bombę i poszedł. I, i, a nie, przyleciały samoloty polskie, myśliwskie, obtoczyły go i gdzieś poszły. Zaskoczyła nas wojna. Tośmy tak, no, było nasze rodzeństwo, były dwie siostry i trzech nasz braci. To byli starsi ode mnie, to oni jak na, te, na, na wybuch wojny, to kazali przez radio właśnie głosili, żeby się ci wszyscy dorośli od osiemnastego roku życia, żeby wszyscy wycofywali się, mężczyźni, wycofywali się tu na Warszawę i na wschód. No ja nie miałem jeszcze wtedy te osiemnaście lat, to zostałem z ojcem, a, woj, a na, woj, na, na tego, jak został w domu, a jak wojna wybuchała, to znów była mobilizacja, zabrali konie, Polacy wzięli, była rejestracja koni i wszystkie takie dobre konie pozabierało wojsko pod, do wojska na, na wojnę. To ojciec miał takie dobre konie, fest, takie były ładne konie. Jak pojechał tam z nimi, myślał, że, że może nie wezmą. A gdzie tam wzięli, bo co się spodobały, wzięli, przyszedł na piechotę. Bracia poszli znowu, wycofali się tam mój za Narew i poszli, a ja zostałem z ojcem, musiałem obsiewać tu. To ojciec poszedł od sąsiada, wziął konia, bo miał takiego starego, nie bardzo konia dobrego, to nie podlegał pod wojsko. Ojciec zawsze mówił mi, żeby, aby zasiać. Jak tam zawleczesz, tak zawleczesz, a ja wrzucił, bo nie wiadomo co będzie, tak? Bo to wojna nie wiadomo. A jak się wrzuci w ziemię, to jest zawsze dla kogoś, jak ktoś zginie, ale ktoś zawsze zostanie, to będzie miał. Za trzy dni to już Niemcy już byli tutaj u nas.
Za trzy dni już byli tu u nas. Przyjechali tam od w tej strony, od, tak, od, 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 od Łomży w tę stronę i tutaj przez las, tu przyjechali na tych, na koniach, tu po wsi trochę popostawiwali, owocu sobie urwali i pojechali. A potem zaraz za jakieś trzy cztery godziny to już wojsko przyszło na motorach, na motorach te żandarmeria jechała z karabinami maszynowymi na tych takich, mieli motory takie na dwóch kołach, a tu był taki kosz przyczepiony i w tym koszu siedział Niemiec, takie miał płaszczu, takie, takie gumowe płaszcze mieli, tu takie blachy na tych i tu swastyki i karabin maszynowy w tym koszu. Bracia wrócili z wojny, no i i tak tutaj gospodarzyli razem. Tak, ale było ciężko, bo strasznie już jak Niemcy objęli tutaj nas, to już było strasznie ciężko, bo nas napastowywali stale yy, tego. Zaraz się znalazł taki sołtys, yy, taki się poddał tym Niemcom, Volldeutsch, że wszystko usługiwał im, tym Niemcom i donosił. Zabierali nas, jak było gdzie większa rodzina, to przychodzili, zabierali na roboty. Na sialwork albo na jakieś roboty, to musieliśmy chodzić i on był, zawsze nas napastował, przychodził zawsze, bo było nas trzech, trzech braci, przychodzili, zabierali do Prus na roboty. No i przysłał żandarmów, jednego z nas, żeby poszedł do Prus na robotę. Tak. No i jak przy, przyszli, bo trzech, trzech żandarmów z karabinami weszli do mieszkania i kazali nam pod ścianę, ręce do góry, do ojca i żeby jednego do, dał do, do tego. A mój ojciec się nie chciał zgodzić, mówi, to moje synowie, ja nie pozwalam. To oni wyprowadzili ojca na podwórze i karabin i kolbę od tego, odbezpieczyli i albo tak, albo tak. No i musieli się zgodzić. I jak poszedł, jak zabrali jednego, zdecydowali, że jeden z nas poszedł na robotę. Było nasz Czesław, był najstarszy, Henryk był potem, a potem była siostra i, i byłem ja. I była jeszcze młodsza siostra. I ten Henryk poszedł, zdecydował on. I poszedł, poszedł do, do Prus na robotę. Jak go wzięli, tak w czterdziestym czwartym roku poszedł w grudniu. No, i, no to, a w czterdziestym piątym roku się wojna skończyła i tam się, że tak wyszło, że z, tej, z tych robót nie wrócił. Bo powiedzieli, był, pracował tam gdzieś w Westfalii, aż w jakiejś tam fabryce i przyszło dopiero to, że, że on Że umarł na gruźlicę. Pojechaliśmy do Czerwonego Krzyża i, i nam dali te wiadomości, że w Westfalii jest pochowany i tam jest grób. czterdziesty piąty rok nachodził front, to nasz znowu ten sołtys wysyłał, musiałem chodzić na okopy. Co drugi, co, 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 co dwa tygodnie, co trzy to przyjeżdżał, sprawdzał, jak się wróciło, uciekło się z tych okopów, to przyleciał i już zobaczył, że już, że są i znowu na te okopy wysyłał. Chodziliśmy pod sam front, tam na, pod, pod sam Bug. I, no, i to tydzień musiałem tam być na tych okopach, potem jak naleciały samoloty, tośmy musieli jakoś się wyrwać stamtąd, no. Tak, jak naleciały samoloty, zaczęły, zaczęły strzelać po okopach, to Niemcy się pochowali w te dołki, a my z kolegą uciekliśmy do, do lasu, do lasu, ale to było kara śmierci za to. No, a uciekliśmy i poszliśmy, ale jakaś się była na kuchni znowu ta dziewczyna i z nami chciała też uciekać, no to na kuchni tam była też wzięta na te okopy. Mhm. I ale pracowała na kuchni. No i chciała z nami, żeby ona sama nie trafi. No to, to niech idzie, a ja z kolegą. No iśmy szli. I myśmy szo, szoso. I trafiliśmy znowu na kontrol. A jeden ten żandarm poznał tę dziewczynę, ty mówi, pracujesz tam na kuchni i ty się wracaj tam. No i myśmy cichutko się wrócili. My odeszli jakiś kilometr, poleśliśmy drugą okrężną drogą, ale już żeśmy tę dziewczynę zostawili. Tylko <laughs> poszli sami, ale był strach, bo na, na, przez most, przez Narew nie można było przejść, bo, bo na moście była jedna budka z jednej strony, a z drugiej strony na Pułtusku, na drugiej z drugiej. I trudno było przejść, więc żeśmy, e, ja akurat wyszliśmy na jezdnię, potem z lasu i trafiła nam się taka okazja, że jechali ludzie tam z Leman czy skądś z chorym. A kiedyś nie, nie, pogotowia nie było, tylko wieźli chorego na wozie końmi mm-hmm. i była pierzyna i on pod to, na te, pod to pierzyno był na wozie położony i myśmy tak się przy, do niego, do tego woza przytknęli i jako że no i na ten most, bo by byli tak, to by byli nas nie puścili, byśmy nie przeszli przez, przez Narew. A tak to puścili, zrewidowali, że to do szpitala, no i przepuścili nas i tuśmy poszli do, i do domu trafili. Na jesieni u Niemcy liczyli, że będzie jak ruszo i nas wszystkich wysiedlili. Tu z Krzyczek wysiedlili nas wszystkich, gdzie kto chcesz. Więc musieliśmy szukać sobie kwatery na swoją rękę, tam za, za Nasielskiem. Potem znowu zbiórka się zrobiła tam, tam na tamtej wsi, że znowu zbierali wszyscy.
Zbierali wszystkich uciekinierów, wszystkich wysiedleńców znowu zbierali Niemcy i chcieli znowu wziąć do obozu, znowu ich gdzieś wywieźć. Więc myśmy się rozlecieli wszyscy po wsi, a sąsiadów jednych wzięli. Z tej ucieczki, jak Rosja ruszyła front na Warszawę, dwudziestego drugiego stycznia wróciliśmy z powrotem tutaj do domu, bo już przeszli Ruski tam nas, front przeszedł za Płońskiem, tośmy mieli już wolne drogę, ale już tam tak, żeśmy tylko przyszli w parę koni, z ko-, końmi już bez krów, bez niczego i tylkośmy wrócili sami. Tutaj nie było nic. Był, stodoła była dobra, była pełna stodoła zboża, nie było ani nic, stodoła była całkiem rozebrana, nie było nawet jednego kawałeczka i w stodole nic, a w domu były okna powyrywane, podłóg nie było, wszystko było rozwalone. To i tylko obora została kamienna, ale też był dach uszkodzony. Aśmy poszli, narwali z tego dachu słomy do spania na podłogę, bo nie było słomy na czym. Z tego dachu, z, z tej obory, tej słomy się rozpostarło i się tak spało razem. To potem ojciec ulepił sobie takie na środku dopiero kuchnię takie, tak się nazywała koza. <laughs> Jedna była blacha, taka fajerka z, z dwoma fajerami, co można było gotować i palenisko i się na tym gotowało i tak się spało. A znowu i, znowu i Ruski nachodzili i znowu wzięli. Brata wzięli na podwodę, żeby wiózł im takie rzeczy rozmaite, Ruskom, za frontem. I znowu pojechał. Była para koni, to znowu brat musiał jechać z tymi Ruskami, do Chełmszy aż jeździł i z nimi. I dopiero tam w tym, pod Ostródą, aż go tam zwolnili. No i jechał końmi, jeden koń już nie doszedł, bo mu upadł na rynku tam gdzieś w tym, w Rypinie na rynku i nie chciał się podnieść, bo, się, bo to był kawał drogi, nie chciał się podnieść i mi tylko przyjechał jednym koniem. dziesiątego kwietnia znowu ojciec mi umarł, tośmy zostali sami. No i tak to nawet nie można, nie było pieniędzy na pochówek, nie było tak, bo to było bieda, bo tu nie było nic. Dalej po wojnie to już tak wiecie, jak to tam było, no też tak samo. Też było niełatwo, bo to była znowu nie Polska, tylko było okupacja rosyjska. Człowiek był wychowany w taki, w takim patriotyzmie, że nie chciał się poddać znowu tej, tej komunie. No, to też był zawsze prześladowany, a rządzili znowu komuniści, to znowu napastowali. Zawsze inni gospodarze to tam jak zapisali się do partii albo jak, to miał łatwiej, a my, nasza rodzina nie chciała się zapisywać. To, to zawsze, zawsze też było ciężko.